Parsza Szemini. I stało się dnia ósmego, wezwał Mojżesz Arona i synów jego i starszych Izraela. I rzekł do Arona: weźmiesz sobie cielca młodego na ofiarę zagrzeszną i barana na całopalenie, zdrowe, i przywiedziesz je przed oblicze wiekuistego. Synom zaś Izraela powiedz tak: weźmiecie sobie kozła na ofiarę zagrzeszną i cielca i jagnię, roczniaki zdrowe, na całopalenie. Wołu też i barana na ofiary opłatne, dla ofiarowania przed obliczem wiekuistego. I ofiarę śniedną, zaczynioną oliwą, albowiem dziś wiekuisty ukaże się wam. I przynieśli, co rozkazał Mojżesz, przed przybytek zboru, i przystąpił cały zbór i stanął przed wiekuistym. I rzekł Mojżesz: to, co rozkazał wiekuisty, uczyńcie, a ukaże się wam majestat wiekuistego. Rzekł zaś Mojżesz do Arona: przystąp do ofiarnicy i spełnij ofiarę twą zagrzeszną i całopalenie twoje i dopełnij rozgrzeszenia za siebie i za lud. Spełnij też ofiarę od ludu i dopełnij rozgrzeszenia za nich, jak rozkazał wiekuisty. I przystąpił Aaron do ofiarnicy i zarżnął cielca zagrzesznego za siebie i podali mu synowie Aarona krew i zamoczył palec swój we krwi i pomazał narożniki ofiarnicy. Krew zaś pozostałą wylał u podstawy ofiarnicy. Łój zaś i nerki i przeponę wątroby z ofiary zagrzesznej puścił z dymem na ofiarnicy, jak rozkazał wiekuisty Mojżeszowi. A mięso i skórę spalił w ogniu za obozem. Zarżnął też całopalenie i podali mu synowie Aarona krew i pokropił nią ofiarnicę wokoło. I całopalenie podali mu w kawałkach jego wraz z głową i puścił je z dymem na ofiarnicy. I wymył trzewa i golenie i puścił z dymem wraz z całopaleniem na ofiarnicy. Poczem przywiódł ofiarę od ludu i wziął kozła zagrzesznego ludu i zarżnął go i spełnił obrządek rozgrzeszenia jak u pierwszego. I przyniósł całopalenie i spełnił je wedle przepisu. Przyniósł też ofiarę śniedną i napełnił nią dłoń swoje i puścił z dymem na ofiarnicy, oprócz całopalenia porannego. I zarżnął wołu i barana na ofiarę okupną za lud i podali mu synowie Aarona krew i pokropił nią ofiarnicę wokoło. I łoje też z wołu i z barana ogon i pokrywający łój i nerki i przeponę wątroby.
I włożyli łoje na mostki i puścił z dymem łoje na ofiarnicy. A mostki i łopatkę prawą stawił Aaron jako przedstawienie przed wiekuistym, jako był rozkazał Mojżesz. I podniósł Aaron ręce swoje do ludu i błogosławił im. I zstąpił, spełniwszy ofiarę za grzeszną i całopalenie i ofiarę okupną. I wszedł Mojżesz i Aaron do przybytku zboru i wyszli. I pobłogosławili lud. I ukazał się majestat wiekuistego całemu ludowi. I wyszedł ogień sprzed wiekuistego i pochłonął na ofiarnicy całopalenie i łoje, i widział to lud cały, i wydali okrzyk, i padli na oblicze swoje. I wzięli synowie Arona, Nadab i Abihu, każdy kadzielnice swoje, i włożyli w nie ognia, i położyli nań kadzidła, i tak przynieśli przed oblicze wiekuistego ogień nieuświęcony, którego nie przykazał im. I wyszedł ogień sprzed oblicza wiekuistego i pochłonął ich. I pomarli przed obliczem wiekuistego. I rzekł Mojżesz do Arona: oto, co powiedział wiekuisty, gdy rzekł: przez bliskich mi uświęconym będę i w obliczu całego ludu sławionym. I zamilkł Aaron. I wezwał Mojżesz Miszaela i Elcafana, synów Uzyela, stryja Arona, i rzekł do nich: przystąpcie, a wynieście braci waszych ze świątyni poza obóz. I przystąpili i wynieśli ich w spodnich szatach ich poza obóz, jak powiedział Mojżesz. I rzekł Mojżesz do Arona i do Elazara i Itamara, synów jego: głów waszych nie obnażajcie, a szat waszych nie rozdzierajcie, abyście nie pomarli, a Bóg nie rozgniewał się na zbór cały. Ale bracia wasi, wszystek dom Izraela niech opłakuje ten pożar, który rozpalił wiekuisty. A za drzwi przybytku zboru nie wychodźcie, abyście nie pomarli, gdyż olej namaszczenia wiekuistego na was. I uczynili według słowa Mojżesza. I oświadczył wiekuisty Aaronowi i rzekł: wina ani mocnego napoju nie będziesz pijał, ani ty, ani synowie twoi z tobą, gdy będziecie mieli wchodzić do przybytku zboru, abyście nie pomarli. Ustawa to wieczna w pokoleniach waszych, abyście rozróżniali między świętem a powszedniem i między nieczystem a czystem. I abyście nauczali synów Izraela wszystkich ustaw, które powiedział im wiekuisty przez Mojżesza.
I rzekł Mojżesz do Arona i do Elazara i Itamara, synów jego pozostałych: Weźcie ofiarę śniedną, pozostałą z ogniowych ofiar wiekuistego, a jedzcie ją jako przaśniki przy ofiarnicy, bo świętem świętości ona. Przeto jedzcie ją na miejscu świętem, bo to udział twój i udział synów twoich z ogniowych ofiar wiekuistego, bo mi tak rozkazano. Mostek zaś przedstawienia i łopatkę podniesienia spożywać będziecie na miejscu czystem, ty i synowie twoi i córki twoje z tobą. Bo w udziale tobie i w udziale synom twoim dane zostały z ofiar opłatnych synów Izraela. Łopatkę podniesienia i mostek przedstawienia przynosić będą wraz z ogniowymi ofiarami łojów, aby stawić przedstawienie przed obliczem wiekuistego. I niechaj to będzie dla ciebie i dla synów twoich z tobą udziałem wiecznym, jak rozkazał wiekuisty. A kozła zagrzesznego poszukiwał Mojżesz, a oto spalony został. I gniewał się na Elazara i na Itamara, synów Arona pozostałych, i rzekł: Czemuście nie jedli ofiary zagrzesznej na miejscu świętem? Wszak to świętem świętości, a dano ją wam dla zniesienia winy zboru, aby rozgrzeszyć ich przed wiekuistym. Oto nie wniesiona krew jej do świątyni, do wnętrza, a mieliście jeść ją w świątyni, jak mi rozkazano. I rzekł Aaron do Mojżesza: Oto dzisiaj przynieśli ofiarę swą zagrzeszną i całopalenie swoje przed oblicze wiekuistego, a spotkało mnie to, gdybym był jadł dziś ofiarę zagrzeszną, czyżby się to podobało wiekuistemu? I usłyszał to Mojżesz i spodobało się w oczach jego. I oświadczył wiekuisty Mojżeszowi i Aaronowi i rzekł im: Powiedzcie synom Izraela tak. Oto zwierzęta, które jeść możecie ze wszystkiego bydła znajdującego się na ziemi. Wszelkie bydle mające rozdwojone kopyta i rozszczepiające kopyta przecięcie, przeżuwające żółek z pomiędzy bydła, takie jeść możecie. Wszakże tych jadać nie będziecie z przeżuwających i mających rozdwojone kopyta. Wielbłąda, ponieważ przeżuwa, ale rozdwojonych kopyt nie ma. Nieczystym on dla was. I góralka, ponieważ przeżuwa, ale rozdwojonych kopyt nie ma, nieczystym on dla was. I zająca, ponieważ przeżuwa żółek, ale rozdwojonych kopyt nie ma, nieczystym on dla was. I wieprza, ponieważ ma rozdwojone kopyta i rozszczepiające kopyta przecięcie, ale przeżuwać nie przeżuwa, nieczystym on dla was. Mięsa ich nie jadajcie, a padliny ich się nie dotykajcie, nieczyste one dla was.
Oto, co jeść możecie ze wszystkiego, co w wodzie. Wszystko, co ma płetwy i łuski, w wodzie, w morzach albo w rzekach, to jeść możecie. Wszystko zaś, co nie ma płetw i łuski, bądź w morzach, bądź w rzekach, ze wszystkiego, co się porusza w wodzie i ze wszelkiej istoty żyjącej w wodzie, obrzydliwością są dla was. I obrzydliwością niechaj zostaną dla was. Mięsa ich nie jadajcie, a padliną ich brzydźcie się. Wszystko, co nie ma płetw i łuski, w wodzie, obrzydliwością jest dla was. Temi zaś brzydzić się będziecie z ptactwa. Nie będą jadane, bo obrzydliwe są. Orłem i kondorem i sępem, i sokołem i krogulcem według rodzaju ich, każdym krukiem według rodzaju jego, i strusiem, i sową, i mewą, i jastrzębiem według rodzajów ich, i puchaczem, i puszczykiem, i łyską, i pelikanem, i ścierwowcem, i czaplą, i bekasem według rodzaju ich, i dudkiem, i nietoperzem. Wszelki rój skrzydlaty chodzący na czworakach obrzydliwością będzie dla was. Wszakże to jadać możecie ze wszystkich rojów skrzydlatych, chodzących na czworakach, mające stawy powyżej nóg dla skakania niemi po ziemi. Te z nich jadać możecie. Szarańcze według rodzaju jej, i solam według rodzaju jego, i hargol według rodzaju jego, i hagab według rodzaju jego. Ale wszelki inny rój skrzydlaty, czworonożny, obrzydliwością będzie dla was. A oto temi pokalacie się tak, że kto by się dotknął zdechliny ich, nieczystym będzie do wieczora. A kto by uniósł co ze zdechliny ich, wypierze szaty swoje i nieczystym będzie do wieczora. Wszelkie bydle, które ma rozdwojone kopyta, ale rozszczepiającego przecięcia nie ma, a przeżuwać nie przeżuwa, nieczystym wam będzie. Kto by się dotknął padliny ich, nieczystym będzie. A cokolwiek chodzi na łapach, z pomiędzy wszystkich zwierząt czworonożnych, nieczyste są dla was. Ktokolwiek by się dotknął padliny ich, nieczystym będzie do wieczora. A kto by uniósł padlinę ich, wypierze szaty swoje i nieczystym będzie do wieczora. Nieczyste one dla was. A oto co nieczystem dla was z pomiędzy pełzających, które pełzają po ziemi. Kret i mysz i jaszczurka według rodzajów ich. I jeż, i krzeczek, i salamandra, i ślimak, i chameleon. Te nieczyste wam będą ze wszystkich pełzających. Kto by się dotknął ich, gdy są martwe, nieczystym będzie do wieczora.
I wszystko, na co padnie którekolwiek martwe z nich, nieczystem będzie. Wszelkie drewniane naczynie, albo szata, albo skóra, albo wór, wszelkie naczynie, którem się spełnia robota, do wody włożone będzie i nieczystem zostanie do wieczora, a następnie czystem jest. Wszelkie zaś naczynie gliniane, gdyby które z nich wpadło w nie, to co w niem się znajduje, nieczystem się stanie, a samo potłuczone będzie. Wszelki pokarm, który się jada, na którym była woda, nieczysty będzie, i wszelki napój, który się pija w każdym takim naczyniu, nieczystym będzie. Wszystko też, na co by padło cokolwiek z padliny ich, nieczystem będzie. Piec i ognisko rozbite zostaną. Nieczyste są i nieczyste zostaną dla was. Wszakże źródło i studnia jako zbiór wody czyste zostaną. Ale kto dotknie się padliny ich, nieczystym będzie. A jeżeli by upadło cokolwiek z padliny ich na jakie nasienie siewu, który się wysiewa, czysty zostanie. Gdyby jednak wylana była woda na nasienie, a upadłoby co z padliny ich na nie, nieczyste będzie dla was. A jeżeli by zdechło bydło używane przez was na pokarm, kto by się dotknął padliny jego, nieczystym będzie do wieczora. A kto by jadł co z padliny jego, wypierze szaty swoje i nieczystym będzie do wieczora. A kto by poniósł padlinę jego, wypierze szaty swoje i nieczystym będzie do wieczora. Wszelki płaz, który się czołga po ziemi, obrzydliwością jest, nie będzie jadany. Cokolwiek się czołga po brzuchu i wszystko, co pełza na czworakach, aż do wszystkich wielonożnych ze wszystkich płazów pełzających na ziemi, jadać ich nie będziecie, bo obrzydliwością są. Nie splugawiajcie dusz waszych którymkolwiek płazem czołgającym się i nie zanieczyszczajcie się niemi, byście nie byli nieczystymi przez nie. Albowiem ja, wiekuisty Bóg wasz, poświęcajcie się i bądźcie świętymi, bom ja święty. I nie zanieczyszczajcie dusz waszych żadnym płazem pełzającym na ziemi. Albowiem ja, wiekuisty, którym wywiódł was z ziemi Micraim, bym był wam Bogiem. I tak bądźcie świętymi, bom ja święty. Oto nauka o bydle i ptactwie i wszelkiem jestestwie żyjącem, które się porusza w wodach i o wszelkiem jestestwie pełzającem po ziemi. Aby rozróżniać między czystem a nieczystem i między zwierzęciem, które jadanem być może, a zwierzęciem, które jadanem być nie ma.